Chodź, Wolcik, chodź. Idziemy do klubu. Ej, my mamy jeszcze w chuj alkoholu.
Jak?
No dużo.
Co? Nie mamy już nic.
Mamy pół Jagera.
Nie!
Boże, Boże, Jezu, oczywiście, że możesz.
O, ale... Ale bób!
Że możesz, nie ma.
C, dagry, dagry, a.
A. Jo, jest. Ej, dobra, mamy mega propozycję dla was.
C. Ale jesteś sexy. Czekaj, muszę tak.
Kamerkę.
Tak, zabiorę cię za włosy i... <laughs> Nie. To jest moja dziewczyna, Klaudia. Daj mi buzi w policzek. Ale tak przyścij trochę.
No nie.
<laughs> Żeby uwierzyli.
Marzenia nie karają.
Ale dobra, dobra, dobra.
No ale to i...
Gagry, gagry.
Dobra, będzie dobrze, co się przejmuję.
Ale buba.
Proszę cię, pewnie. A ty pijesz chociaż? No, ty też nie pijesz.
O, pisanego.
Dobra, Wolt, musimy wyjebać alkohol.
Ale gdzie jest jeszcze?
Dużo mamy.
Jeszcze Jager? Jest?
Pokażę ci w chuj Jagera.
No dobra. No to wypij, Klaudia.
Fagata tam idzie, nagraj.
O, fagata!
Popatrz.
No to nie, ty dziewczynom daj. Ja nawet nie wiem, gdzie są.
A ty byś nie wypiła? Ty nie pijesz alkoholu.
Jebie mnie ona.
Dobra, ale ja muszę, chodź do parku na sekundkę.
Pyk.
A my też zaraz idziemy.
Ja muszę się odlać, ja muszę się odlać.
Ja też, stary, mnie tak kartofelki trzaskają.
No. Tak ostro mnie łupie.
Potrzymasz? Bardzo dziękuję. Wolt, kończysz. Kończysz alkohol.
Nie, najebany jestem w chuj. W sensie...
Ale Wolcik musisz. O, ja czuję,
Ja podtrzymam, ja podtrzymam.
Czekaj, bo chciałbym zrobić outfit challenge.
ja czuję. Nie może.
How much is your outfit?
Cześć bardzo.
How much is your outfit?
Adidasy jakieś tam, nie wiem, 400 zł chyba.
Ile? Wow! Spodnie!
Spodnie z, nie wiem, nawet nie pamiętam.
Berszki.
100 zł chyba. A to kupiłam dzisiaj, nie z tej strony.
Czekaj, pokaż, jaką masz metkę. <laughs>
Wolcik, ty z Bereźniaczku!
Bluzka dzisiaj na promocji, 40
Ile?
Dzisiaj kupiłaś?
zł. Tak.
Jezu!
O.
Okej, kolczyk, kolczyk.
O! O!
Kolczyki, nie wiem, jakieś z Rossmanna.
Oczy
Oczy.
Oczy bezcenne, dobra, okej.
bezsenne. Oje.
Dzięki, dzięki.
Okej.
Czekaj, jeszcze szybko 360 tutaj.
Nowe?
360, jak się prezentuje outfit.
O, <laughs> o jakie fajne spodnie.
Outfit się jak prezentuje, tak?
Dobra, tego nie miałaś, tego nie miałaś, widzę po ładnie, że pamiętam.
Dobra, outfit. Outfit.
Dobrze, pokaż dupcie, pokaż dupcie.
No outfit prezentuje.
Ja też pyknę, chodź, we dwójkę. No dawaj, how much is your outfit?
How much?
Buty?
Buty.
Zalando.
Skarpetki?
Z Kika.
Ile?
Kika.
Nie no, nie wiem. Nie wiem skąd.
Spodnie?
Shin.
Shin, Shane.
Ale kasa,
Shin.
Shin, Shane, kasa, buty za ile?
kasa!
150.
150, skarpety.
4 złote.
4. 154, spodnie.
Ze stówę.
Coraz gorsze te lochy.
254, bluzeczka.
Dzisiaj na promocji zakupiona. Tak, my dzisiaj.
Ale
40 zł.
No, łapiemy okazję
coraz większe cycki.
Co?
codziennie.
Coraz gorsze laski, ale coraz większe cycki.
Stary, ja muszę tak lać. Tak muszę siusiu.
To ja napisałem.
Cycki za ile, ktoś się pyta?
Wszystkie za ile?
O, pisać Instagram Klaudia Luśnia, wiesz jak jest.
Ja i robię. Ja nie moje. Klaudia Luśnia Instagram.
Nie słyszymy.
Wiesz jak jest, tam się dogadacie.
Wolf Podłoga Official, widzowie.
Idziecie do...
Idziemy się odlać.
No a chce jeszcze do naszych? Nie.
Ej, a możemy się... Ej, a nie idziemy tutaj do parku szybko się siknąć?
Mi się tak... Oj, możemy, dobra.
No to chodź. Chodźcie, chodźcie. A, czy wy tylko przyszłyście poatencjonować się chwilkę?
Ta, pewnie, pewnie.
No, ale przecież zaraz się widzimy.
Tak.
Nie wiem.
Też nie wiem.
Pięknie dzisiaj wyglądasz.
Dzięki, wiem.
Pięknie dzisiaj wyglądasz.
Pięknie dzisiaj klata prezentujesz, klatę.
Dzięki, dzięki, chłopak.
Jak zawsze, jak zawsze. I a ty jeszcze bardziej.
Jak sportowcy, jak sportowcy.
Ja już sportowo jestem najebany.
Dobra, ja też.
Stary, i sportowo nogi mnie tak napierdalają. Ale to tak mnie... A wy nadal same pijecie.
Nie, spokojnie, idziemy się wyszczać.
Idziemy się wysikać, idziemy się wysikać.
Wyszczać. Idziemy content na szczaniu robić.